Siemanko, ja jestem NooBek 271 i witam was w kolejnym odcinku z gry Roblox. Dzisiaj jesteśmy na trybie Murder Mystery, także musimy uważać, bo gdzieś tutaj grasuje morderca. Ja jestem innocentem, czyli po prostu jestem niewinny, nic mi nie udowodnią. No i zdechłem. Także odcinek zaczął się pięknie, po prostu. I jak na to, że jestem dosyć w topce na tym serwerze, to słabo to wygląda. Ale to też nie jest najgorsza osoba z tego, co widzę. Na pewno wydała dużo robuxów. Albo ten nóż jest po prostu za jakieś inne rzeczy. Więc zobaczymy, jak jej tu idzie. Tutaj jedna osoba się kampi w sypialni. Tam widziałem... A, to już... No i to już koniec jest. Bo tu dosyć bardzo wystaje. I tak powiem, jak to możliwe? Jak? Ten morderca sobie tutaj chodzi i tyle w zasadzie. Tam nie widział tej chyba osoby, która jest tutaj schowana, więc to mnie dziwi trochę. Ponieważ ta osoba jakby... No zobaczcie, wystaje cały czas wszystko, nie? Praktycznie cała głowa. Jakby jeszcze miała emotkę siedzenia, czyli takie coś, to jeszcze by może ten... było lepiej, bo by jej nie było widać, ale tak to i cała głowa wystaje. Więc nie wiem, jak to możliwe. No i już raczej... No morderca już wygrał. No. Morderca wygrał, także ciężko. Dobra, a więc tak. Teraz sobie poczekamy na kolejną rundę. No, ten nóż jest chyba za Robuxy właśnie. Tak sobie poczekamy na następną rundę. Tam idziemy głosować na mapę szybko. Hotel chyba niech będzie. Dobra, a więc tak. Jakie my tu mamy rzeczy? Ten nóż jest bardzo ładny, tak samo jak ten. Więc może coś innego znajdziemy. No nie, to co aktualnie mam ubrane, to jest chyba najlepsze. I kim jesteśmy, kim jesteśmy? Szeryfem. Dobrze, no to muszę mieć już palec pod jedynką, żeby móc od razu strzelić. Ona drugi raz z rzędu nie będzie tym.
Okej. Jak zacznie się tam jadka na dole, to ja po prostu strzelę z góry i wysnajpię tą osobę. Nie podchodź tu. Mi się wydaje, że to może być ta tutaj. Nie wiem czemu. To jest podejrzane. Ruchy niektórych osób. Jak ktoś do mnie podejdzie, to dostanie kulkę w łeb. Nawet jak nie będzie ten mordercą. Jak podejdzie bliżej, to dostanie kulkę w łeb, żeby nie było. Okej, tam już jest morderca z tego, co widziałem. Tylko czy ja pamiętam skina, bo ja ze skinami mam problem nieraz. To jest ona. Tak. Dobra. Teraz ją wysnajpię. Aj, dobra. Zapomniałem, że w tej grze da się rzucać nożem. To jedna sprawa. A druga jest taka, że nie zdążyłem strzelić. Słaby w tą grę jestem. Co z tego, że mam taki wysoki level, ale jestem słaby w tą grę, nie? Tak żeby nie było. Całą rundę w jednym miejscu przesiedziałem. Sprytnie. Co prawda i tak już każdy wie, kto jest mordercą. Więc no. Zobaczymy, czy osoba tylko nie chce przeszkadzać w grze. Ona też już nie żyje, więc zobaczymy, czy by chciała trade'a na przykład. Może by coś się udało wyżulić. Ale z tego, co widzę, to chyba nie chce. Dobra, tobie też trade'a damy. Może będzie chciała ta osoba się wymienić, czy po prostu coś dać za darmo, bo ja słaby. Więc jak ta runda tutaj idzie? Ona biega po środku z nożem, więc jakby no.
To coś. Runda się już skończyła? Chyba tak, dobra, runda się już skończyła. Coś mi w tej rundzie nie wyszło. Powiem tak. Tego podsumowania nawet nie chcę widzieć. Okej. A, dobra, no, odrzuciła od razu. House 2, najlepsze z tych wszystkich. No. Nie usiedliśmy. Co jest? Czemu nie mogę usiąść tu? A na dole będę mógł usiąść? Coś nie działa z emotką. Z tego co widzę. Dobra, kim teraz jesteśmy? Innocentem. No dobra, no to teraz sobie trochę pobiegamy. Tylko jak zginę od razu, to nie wierzę w siebie. Może jednak tutaj będziemy mogli usiąść? A chyba nie. Jestem w takim dosyć niebezpiecznym miejscu. Ponieważ jak ktoś tu przybiegnie, to mnie może po prostu dziabnąć tym nożem. Tak mam mniej więcej pogląd na wszystko i widzę każde miejsce jakby. Tam mi się wydawało, że nóż był. Dobra, tutaj. Ta niebieska głowa mnie trochę martwi. <clears throat> Przepraszam bardzo. Ten tu jest według mnie podejrzany. Bo dziwnie się trochę zachowuje. Albo w sumie ta. Bo też tak nie widać jej przez całą grę. No. Póki co bezpiecznie. Da, ona jest detektywem. Więc tam już na pewno nikt nie ten. Nikt blisko nie podejdzie. A tego to chyba po raz pierwszy widzę w tej grze. Tam się może zacząć ogólnie jadka, więc... Póki co nikt z tej toalety nie wychodzi. Okej. Tam jest... Tam był jeszcze detektyw, nie? Tam był jeszcze detektyw w tej łazience. Okej. Ja nic... Dobra, on jest czysty. No, ona była w tej łazience. Ona była w tej łazience. I ta też w sumie.
No, da, to jest ten niebieski. Czemu że kimś tam ucieka? On jest czysty. Ona raczej drugi raz pod rząd nie będzie. Tam się coś dzieje, nie? Do tej strzel, tu, do tej, do tej. No, tak się spodziewałem w sumie. Druga opcja. Dobra, zagramy ostatnią rundkę i żeby nie było. Ostatnia rundka. Ładny nóż ogólnie. Tak, gdyby on był cały taki, jak tu jest po tej lewej stronie, to on by był naprawdę jeszcze ładniejszy. Dobra, Millbase niech będzie. Tu jest ogólnie taka skrytka, tylko nie wiem, czy... Tak, zdążę. No, jesteśmy w tajnym pomieszczeniu. Tu mamy jakieś telewizory. Jakiegoś typka. Jakiś taki dziwny ten typek. Dobra, a więc kim jesteśmy? Znowu innocentem. No dobra. Ile ja mam w ogóle monet? 185, no to nic nie kupimy na tym odcinku, żadnej skrzynki ani nic. Idziemy sobie na zewnątrz i pooglądamy, co tu się dzieje, bo tutaj najwięcej się dzieje zazwyczaj. Zbieramy sobie monety. O, tej nie zebrałem nawet. Ogólnie tak przez jakąś chwilę, dawno nie grałem w ten tryb, i przez jakąś chwilę myślałem, że jak się tam zbierze ileś monet w grze, to się dostaje pistolet, tak jak jest na przykład w Murder Mystery w Minecrafcie, że dostaje się łuk. Ale zapomniałem, że to Roblox i że się nie dostaje. Więc uświadomiłem się w porę. Więc może będziecie chcieli jakiś tryb z Minecrafta, na przykład Bedwarsy czy coś, to pokażę swój brak skilla. Więc może chcecie, to możecie napisać, co chcecie, bo na przykład Murder Mystery mógłbym, Skywarsy, Bedwarsy czy cokolwiek innego. Jutro najprawdopodobniej pojawi się odcinek z Brawl Stars albo jakiś kolejny z Robloxa. I potem dzisiaj jest środa, jak to nagrywam. Czyli w piątek pojawi się najprawdopodobniej Minecraft znowu. Może to być ten albo jakiś tryb online, w sensie Bedwarsy czy tam Murder Mystery, albo tak jak było to w ostatnim czasie, czyli po prostu survival.
Więc może tak by było fajnie, jakby tak się udało. Póki co jest tutaj dosyć bezpiecznie. Nikt nikogo nie zabija. Albo nie słyszę. Mam ogólnie dźwięk wyłączony tutaj na trybie ogólnie mam wyłączony dźwięk. Ze względu na to, że po prostu jak... Ja pamiętam, jak tutaj grałem bez nagrywania, to jak się miało dźwięk, to było można usłyszeć różne rzeczy z radia właśnie. Ja też mam radio i też sobie puszczam jakąś muzykę, jak gram sam. Ale jak już nagrywam odcinek, to nie mogę ani ja puścić, bo prawa autorskie. Okej. Okej. Trafił mnie tym nożem. Więc tak jak mówiłem, to była ostatnia rundka, także do zobaczenia i cześć.